Opowiem wam historię o strasznym potworze, który niegdyś zamieszkiwał słowiańskie wioski, a nazywał się BIZIA.
Był to potwór, który nocą porywał małe, niewinne dzieci. Pewnego wieczoru wydarzyło się najgorsze i jedna z rodzin przeżyła tragedię.
BIZIA niepostrzeżenie weszła przez okno i porwała śpiące w kołysce dziecko. Noc była czarna i gęsta jak smoła. Ale kiedy nastał ranek,
Tata zorientował się, że jego dziecko zostało porwane i czym prędzej wyruszył na poszukiwania.
Szedł polami i lasami, aż w końcu odnalazł pieczarę Bizi.
I stoczył z nią walkę na śmierć i życie.
Walczył dzielnie, ale niestety BIZIA połknęła go w całości.
Kiedy znalazł się we wnętrzu,
musiał najpierw pokonać tasiemca, żeby przedostać się wyżej
i uratować swoje dziecko. Próbując wydostać się na zewnątrz, rozciął Bizię na dwie części.
Szczęśliwy tata i jego dziecko
czym prędzej udali się w stronę rodzinnej chaty.
W tym czasie nad ziemią przelatywał ogromny meteoryt.
Leciał z ogromną prędkością. Nikt nie byłby w stanie go zatrzymać.
Szczęśliwie dla naszego bohatera uderzył właśnie w jego chatę. Nie każda historia kończy się happy endem.